Witam serdecznie. Chciałbym pokazać pierw na początek przebieg tego motocykla Romet K 125, 13 912 przebiegu. Dzisiaj go myłem. A dlaczego dzisiaj go myłem? Bo opowiem o tym. Na początek powiem taką krótką historię. Wczoraj byłem w Sobowidzu na rozpoczęcie sezonu motocyklowego. Spotkałem tam człowieka, który ma ten sam motocykl co ja, tylko że rocznik 2016, czyli z silnikiem na czarno pomalowanym, cały silnik na czarno i nie miał w ogóle tego przełącznika świateł, nie? Czyli po prostu jak się włącza zapłon, to światła automatycznie się włączają, nie można ich wyłączyć, nie? To już taki wymóg jest z 2016 roku. I co? I ten człowiek w ogóle nie wiedział, o co chodzi, nie? W sensie on wcześniej miał Zetkę, tak? Romet ZK 125 i przejechał nim podobno, tak z czego co mi mówił, nie? Podobno przejechał nim 20 tysięcy kilometrów i cały czas na full gazu, nie? I mówił, że mu się głowica zepsuła, nie? A ja mówię do niego, no dobra, jechałeś na pełen gaz, 20 tysięcy kilometrów, okej. Ale jaki olej lałeś? No jakiś tam olej lałem, jakiś tam olej lałem. No jakiś tam samochodowy. I Boże, już nawet nie chciałem się złapać za głowę, bo było tam pełno ludzi na tym zlocie. I powiedziałem mu, no to tak spokojnie, nie? No to niedobrze, bo <laughs> jednak do motocykla trzeba lać raczej motocyklowy olej, nie? On, o Jezu, nie wiedziałem, nie wiedziałem. <laughs> Jakiś człowiek, kurde, kompletnie wyciągnięty z tego. A czy regulowałeś w ogóle zawory przez te 20 tysięcy kilometrów? Nie, nic w ogóle, nawet się powiedział, a co to są zawory? <laughs> Tyle za człowiek, dobra. I kupił sobie tego Rometa K125 jako następne moto. Tylko 2016 rok, miał na liczniku 512 kilometrów. No, 512 kilometrów miał. I ten. I kompletnie w ogóle nie wiedział, <laughs> jak o niego dbać w ogóle. Wszystko miał oryginalne. No dobra, ale zacznijmy o podróży na Romecie K125. Dzisiaj byłem w Muzeum Stutthof, tak? Czyli w Sztutowie. Od mojego miejsca zamieszkania to jest jakieś 60 km w inną stronę. No i proszę Was, ja nawet nic nie robiłem w tym motocyklu. Nawet nie smarowałem łańcucha, nic nawet nie sprawdzałem. Po prostu wsiadłem, <laughs> pojechałem, zwiedziłem muzeum i wróciłem, nie?
W ogóle żadnego problemu. W porównaniu do motorowerów, których wcześniej miałem, czyli Romet Ogar 200, Romet Ogar 205, Komar, motorynka, to w ogóle to jest nie do porównania, to jest nie do porównania. To jest taki motocykl, że wsiadasz i jedziesz, nie? Tylko nie można też takiego zrobić, że bierzesz ten motocykl nowy i po prostu jedziesz sobie ten. Po prostu trzeba jakieś swoje, że tak powiem, jakąś inwencję w ten motocykl włożyć. Tak jak mówiłem tam w wielu moich filmach, modyfikacja to jedno, nie? Ale nie oszczędzać na oleju, nie? To jest najważniejsze. Nie oszczędzać w ogóle na oleju, nie? Wymieniać olej co 2000 km, co 3000 km. Jak ktoś jest jakiś tam, wiesz, bardziej leniwy. Ale naprawdę, nie? Dzisiaj jechałem bez problemu. Ale wiecie, jak jechałem? Nie jechałem, tak jak zawsze mówiłem, 90 km na godzinę. Dzisiaj była piękna pogoda. Było bardzo słonecznie. Teraz mamy już prawie wieczór. I wiecie co? Wiecie co? Jechałem ile? 65 do 70. Coś w tych rejonach, nie? 65 do 90. Do 70. Obroty miałem na poziomie 6,5 do 6 tysięcy maksymalnie, nie? Bez problemu, no normalnie to, co jest najlepsze w takim motocyklu, niewysilonym, pięknym singlu, spokojnie sobie jedziesz. Piękna ta droga była na Sztutowo. Wiele takich drzew, wiele pól. Jeszcze stadniny koni były. Piękna pogoda, słoneczko i sobie ciągniesz te 70-65. Silnik ma bardzo spokojne obroty, no po prostu przepiękna, przepiękna, że tak powiem. Taki motocykl, po prostu kupując taki motocykl sobie sprawiasz wolność. Wolność na dwóch kółkach. Dokładnie. A ten motocykl nie sprawia problemów po prostu. Tylko trzeba dbać o podstawowe rzeczy. Wymiana oleju, sprawdzić rozrząd, luzy zaworowe w rozrządzie, nasmarować łańcuch, naciągnąć łańcuch. To są podstawy. To są podstawy w każdym motocyklu.
A dokręcenie śrub to już mówiłem o tych dokręceniach śrub, że jak się da podkładki sprężyste pod każdą śrubę, to nie będziecie mieli problem z odkręcaniem się śrub. Bo <clears throat> jak się złapie nogami, nie? Jak się jedzie, złapie się nogami za bak, to nagle, <laughs> że tak powiem, te wibracje maleją, bo bak jest praktycznie jak rezonans taki, który od silnika odidzie, od wibracji, nie? No dobra. Dzisiaj jestem w dobrym humorze, także odpalimy silnik. Co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o podróże na motocyklu Romet K 125? To jest to, że nie ma się czego bać. Naprawdę, nie ma się czego bać. Nasmarujesz łańcuch, nawet jeśli chcesz gdzieś dalej pojechać. Wymienisz olej porządnie. Jeszcze nagram filmik o wymianie oleju. Wiem, że było pełno takich filmów, ale dzisiaj pojechałem bez żadnego przygotowania, po prostu tak na spontanie. Pojechałem do tego Sztutowa. Oczywiście, no, że tak powiem, muzeum i ta wycieczka ta muzealna była bardzo smutna, ale mówmy o motocyklu, nie? Żadnego problemu. Naprawdę polecam jazdę motocyklem 125. Jak chcesz, możesz jechać 70, jak chcesz, możesz jechać 90. Żadnego problemu. Dziękuję i pozdrawiam.